Taniec łączy pokolenia. To chyba najbardziej trafna konkluzja, jaka płynie z trzydziestolecia działalności Zespołu Pieśni i Tańca z Przygodzic. Od trzech dekad tworzą go całe rodziny przygodziczan, od najmłodszych przez młodzież aż po dorosłych tancerzy. Wczoraj w Ostrowskim Centrum Kultury odbył się koncert jubileuszowy, podczas którego na scenie zaprezentowały się wszystkie grupy wiekowe zespołu.
Przygotowania do tego dnia trwały nie od wczoraj. W szeregach zarówno młodszych, jak i starszych tancerzy widoczne lekkie poddenerwowanie.
Czuliście tremę przed tym dzisiejszym występem? Jednak cała sala tutaj do góry.
No, trochę oczywiście tak, bo w końcu to jest poważny koncert trzydziestolecia, a nie taki zwykły występ.
Występ niezwykły to i niecodzienne zabiegi, by wszystko i wszyscy wypadli jak najlepiej.
Tutaj muszą nam zawsze fryzurę poprawić, bo jak skaczemy, to zawsze coś się zepsuje.
Polonez, Mazur, Suita Wielkopolska, Oberek Polka, plan niezwykle napięty. Wszystko tak jak przygrywająca do tańca kapela Boćki musi tutaj grać.
Muzyka jest na, na kanwie zrobiona melodii ludowych wielkopolskich i nie tylko, bo tam wchodzą i me me melodie kaszubskie i, i, i to zostało jakoś połączone w, w jedną całość.
W czasie, gdy jedna z grup prezentuje swoje umiejętności, kolejna przygotowuje się do następnego występu. Tutaj wszystko musi funkcjonować jak w szwajcarskim zegarku.
Publiczność tego wymaga i musimy się śpieszyć. Nikt za nami nie będzie czekał. No taki jest taniec.
Taniec dostarcza nie tylko wizualnych doznań oglądającym, rozwija wszechstronnie także tych, którzy skaczą i pokrzykują.
Poprzez taniec wychowujemy sposób chodzenia, odzywania się. To prowadzi instruktor na zajęciach. Coś tam każdemu zostaje.
Młodzież, która przychodzi do zespołu, wydawałoby się, że nie potrafi dostawić nogi do nogi, że tak powiem, ale tak jak powiedział tutaj jeden z panów, który składał gratulacje, to są dzieci wychowane w rodzinach, gdzie się tańczyło, więc myślę, że to poczucie rytmu i umiejętności taneczne gdzieś tam w tych genach mają.
I właśnie w tradycji można upatrywać fenomenu trzydziestoletniej historii Zespołu Pieśni i Tańca w Przygodzicach.
Jak siostra zaczęła chodzić tutaj, ja zawsze jej zazdrościłam i chciałam też. I jak już wiedziałam, że mogę, no to poszłam i się zapisałam.
Taniec łączy pokolenia. I tak jak była dzisiaj mowa, że w dobie internetu, Facebooku i tych wszystkich innych spraw, dyskotek, a mamy ich bardzo dużo, to, że bawię się tym, że umiem się bawić tańcem ludowym, obrzędami, to mnie bardzo cieszy.
I tak od trzech dekad Ostrowskie Centrum Kultury zamieniło się wczoraj w Centrum Wielkopolskiego Folkloru. Tancerze zaprezentowali ponad godzinny koncert jubileuszowy uświetniający trzydziestolecie Zespołu Pieśni i Tańca w Przygodzicach.
Po ukończeniu studiów postanowiliśmy wspólnie jako grupa założycieli utworzyć zespół i właśnie w osiemdziesiątym trzecim roku po dożynkach wiejskich w Przygodzicach ta grupa Została już tą grupą początkującą i potem rozwijała swoje umiejętności i został utworzony zespół pieśni i tańca. Z tego się bardzo cieszę. Także zrobimy wszystko, żeby ta tradycja i następne lata dla zespołu były też równie udanymi.
Gratulacjom, podziękowaniom i życzeniom nie było końca. Cały zespół decyzją kapituły przygodzickich wyróżnień otrzymał statuetkę za zaangażowanie na rzecz gminy Przygodzice. Wczorajszy jubileusz to także okazja do wyróżnienia tych, którzy na co dzień pracują z młodzieżą.
Zobaczyliśmy teraz, co prawda też od tyłu, ale z wielkim wzruszeniem i radością, że te lata pracy nie poszły na marne, że są tego efekty.
Taka rekompensata za ten czas poświęcony.
Tak jest, to jest rekompensata. To jest nagroda.
Jest takie motto dla tancerzy: trzeba tańczyć, żeby być szczęśliwym.
Komentarz jest tutaj chyba zbędny. Szersza relacja z wielkiego świętowania zespołu pieśni i tańca już wkrótce na antenie telewizji ProArt, która była patronem medialnym wydarzenia oraz zajęła się realizacją telewizyjną.